dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sieci pojawiło się nagranie wykonane w okolicy wsi Serhiiwka, znajdującej się w obwodzie donieckim, na którym Rosjanie przy pomocy pocisku balistycznego wystrzelonego z systemu Iskander niszczą sekcję ogniową, czyli dwie wyrzutnie oraz sprzęt towarzyszący będący częścią baterii systemu obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej Patriot, która została przekazana Ukraińcom z Niemiec. Niepokojące jest też to, że Rosjanom udało się nieniepokojonym przedostać przy pomocy drona około pięćdziesiąt kilometrów w głąb ukraińskiej obrony, przy pomocy którego koordynowali całą akcję. Dla Ukraińców oprócz faktu, że Rosjanie coraz częściej i coraz skuteczniej niszczą cenny sprzęt na głębokim zapleczu ukraińskich linii, czego przykładem jest pierwsza strata wieloprowadnicowej wyrzutni rakietowej M sto czterdzieści dwa HIMARS, mającej miejsce kilka dni temu, jest to bardzo bolesna strata, ponieważ dzięki patriotom w ostatnim czasie udało im się zestrzelić między innymi rosyjski samolot wczesnego ostrzegania i kontroli Beriew A pięćdziesiąt U. Jak dotąd Ukraina otrzymała jako wsparcie z Zachodu jedną baterię systemu Patriot, składającą się między innymi z sześciu wyrzutni ze Stanów Zjednoczonych, dwie wyrzutnie z Niderlandów oraz dwie baterie każda po osiem wyrzutni wraz ze sprzętem towarzyszącym z Niemiec. Jeśli podobają Ci się moje filmy, to zachęcam do skorzystania z opcji wspierania, a jeżeli nie możesz sobie na to pozwolić, to zostaw łapkę lub suba, jeśli jesteś nowy na kanale. Siemanko!